Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i czas na kolejną natchnioną recenzję. Tym razem będę mówić o schronisku, które przestało istnieć, autorstwa Sławka Gortycha. No przyznam szczerze, że myślałam, że spotkamy się tutaj troszeczkę wcześniej, ale no jak widać na pewno założyłam sobie pewnego rodzaju aparaturę na zęby i musiałam się przyzwyczaić, także bardzo ciekawym zbiegiem okoliczności jest fakt, że autor schroniska, czyli książki, którą w sumie dla mnie wybraliście i e, e, którą będziemy dzisiaj omawiać, jest stomatologiem, no ale to tyle, jeżeli chodzi o prywatę. E, no słuchajcie, ta książka e, to jest jeden z głośniejszych debiutów ostatnich lat. E, na pewno siłą takiego e, naprawdę górskiego wiatru wdarła się na listy bestsellerów, e, jeżeli chodzi o e, literaturę bez podziału na gatunki, ale w ogóle jeżeli chodzi o kryminał, to jakiś, jakiś tam niesamowity sukces odnosi i jest, są już trzy książki w tej serii. Trzecia miała um, premierę niedawno i w zasadzie wszystkie trzy na tej liście bestsellerów są e, dosyć wysoko, cały czas się też pną. E, no popularność tej książki raczej się zwiększa, a nie zmniejsza, a już ponad dwa lata od premiery tej pierwszej części, e, którą ja właśnie przeczytałam, którą dla mnie wybraliście, no minęły tak naprawdę. Także ja się rzeczywiście przyglądałam temu, co się dzieje e, i muszę przyznać, że no jest bardzo dużo pozytywnych głosów na temat tej książki i moim zdaniem są one zasadne, ale o mojej konkretnej opinii powiem Wam najpierw e, jednak o tym, co w tej książce można zastać. E, więc schronis- schronisko, które przestało istnieć, um, oferuje nam przede wszystkim, to jest mi się wydaje, że bardzo ważne, żeby powiedzieć na samym początku, e, cztery różne e, linie czasowe. E, mamy tutaj e, wydarzenia połączone ze sobą i cofamy się do roku czterdziestego piątego, e, później do roku sześćdziesiątego, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, gdyby ktoś pytał, e, i kończymy w roku dwa tysiące czwartym. E, I tam e, główna akcja dzieje się w listopadzie, ale cofamy się też do września. E, także no jest to stosunkowo ambitny wybór, jeżeli chodzi o e, ilość narracji, o tych ilość linii czasowych. Natomiast one są wszystkie ze sobą połączone, e, także dla całej historii ma to sens. No jak um, można wywnioskować po tytule, znajdujemy się w górach E, w, tak w zasadzie odwiedzamy kilka schronisk e, górskich, co było dla mnie na przykład bardzo ciekawym, e, bardzo ciekawym e, doświadczeniem. W sensie byłam w górach, byłam w schronisku, chodziłam po górach, nie jestem jakąś em, zapaloną miłośniczką gór, a natomiast kilka wycieczek też odbyłam e, i ten klimat na pewno górski został tutaj bardzo, bardzo dobrze e, oddany. A książka ta zaczyna się w momencie e, śmierci wujka, naszego głównego bohatera. E, on e, ginie śmiercią taką no, tragiczną, niezwykłą. No i nasz główny bohater e, ma tydzień wolnego e, i postanawia się wybrać do schroniska, które e, jego wujek niedawno nabył i gdzie też e, wokół, w, w okolicy którego też e, no, zmarł. E, Także odwiedza to miejsce i tak w zasadzie nam się historia zaczyna. Oprócz tego mamy jeszcze dodatkowe te opowieści z tego czterdziestego piątego, z tego sześćdziesiątego roku. Także wracamy bardzo historycznie, jeżeli chodzi o Dolny Śląsk. Mówimy tutaj o tym, jak się wojna kończyła, druga wojna światowa oczywiście, potem jak się mapa zmieniała, jak to wyglądał ten proces dołączania Dolnego Śląska do Polski, wysiedlania Niemców do, do Niemiec i też jak tutaj w tych latach potem sześćdziesiątych tak naprawdę pokłosie tej pierwszej administracji sobie radzi z całym tym procesem. Także to jest takie tło dodatkowe do tych naszych wydarzeń. Okazuje się, że właśnie losy tego wujka i tego naszego głównego bohatera są bardzo silnie związane z historią tego miejsca, tego schroniska, w którym Śnieżne Kotły, w którym przebywamy większość czasu i w okolicach, w okolicznych schroniskach. No i tak naprawdę ten młody chłopak, jadąc tam na ten urlop, chce troszeczkę jakby pogrzebać w tym, co robił jego wujek i tak dalej, i w ten sposób wplątuje się po prostu w tę historię, która, no jak się domyślamy, miała też tragiczne skutki dla jego osobistej, dla jego rodziny. Także jest to historia stosunkowo skomplikowana, natomiast bardzo intrygująca, ze względu na te właśnie połączenia historyczne, na te przemieszczenia czasowe, na to, że tak naprawdę jest pokazane, jak jeden uczynek, jedno wydarzenie jest w stanie zmienić los kilku rodzin na przestrzeni no, sześćdziesięciu lat.
E, także e, no była to bardzo, bardzo ciekawa lektura. E, też e, jak na tyle, ile się w tej książce dzieje, mm, to stosunkowo krótka, przyznam szczerze, że wszystko to było dosyć e, zwięzłe e, i na temat. Ja lubię takie książki, e, nie lubię zbędnego e, przedłużania. E, tak jak wspominałam wcześniej, ten klimat górski bardzo, bardzo dobrze oddany moim zdaniem. E, też e, po-, bardzo solidny e, research historyczny został poczyniony do tej e, książki. E, no i co też ważne, mamy też e, wątek, który z górami się zazwyczaj kojarzy, e, zaginionego skarbu. E, także tych wątków e, prowadzących tę historię i nadających jej tej bardzo szybkiej dynamiki jest mnóstwo. E, bo nie dość, że mamy właśnie te e, różne wydarzenia historyczne, do tego mamy jeszcze ten skarb, do tego mamy e, no tak naprawdę kilka trupów w szafie, e, które tam się okazuje, że, że różne rzeczy, że tak powiem, się działy w różnych czasach i one są w pewien sposób połączone. Bardzo się staram nie spoilerować, mam nadzieję, że mi się to uda. E, I książka jest naprawdę e, bardzo ciekawa, bardzo płynnie się ją czyta. Mm, Wydaje mi się, że to jest książka bardzo udana, e, ale też nie do końca bez swoich wad. I teraz powiem mniej więcej takie małe uchybienia, które ja znalazłam. Wydaje mi się, że w pierwszych stu pięćdziesięciu stronach książki za dużo mówimy o pogodzie. Jakby ja rozumiem, że dla klimatu górskiego ta pogoda, to wyjaśnienie, jak tam działa ten wiatr, jak mgła, jak śnieżyca i tak dalej, jest ważne. E, natomiast uważam, że troszeczkę proporcje tutaj zostały zachwiane. E, delikatnie za dużo e, o pogodzie mm, na początku książki. To jak już widzicie, to są tak małe rzeczy, do których ja się czepiam, że e, naprawdę ta książka e, wciąga. E, I druga, być może troszeczkę ważniejsza rzecz. E, ta historia, która jest przedstawiona w tej książce, moim zdaniem jest bardzo spójna. Nie należy jednak według mnie do tych bardzo wiarygodnych. A żeby było jasne, nie ma tam jakichś ogromnych luk. Widać, że jest to, y, historia część, y, częściowo, szczególnie, e, w tych, e, w tych, w tym cofaniu się w czasie do tych lat sześćdziesiątych i do tego czterdziestego piątego roku. Em, bardzo, mm, bardzo wierna historii, e, za co też doceniam mocno autora. E, natomiast, y, sam ten wątek kryminalny, no dla mnie troszeczkę nagięty. Przy czym, e, nie przeszkadzało mi to. E, jakby będąc nie, na tyle, na tyle było to niewiarygodne, że zdążyłam to zauważyć, a jednocześnie na tyle przekonywujące, żebym nie przerwała lektury i żebym się nie wybiła z tego klimatu, z tej historii. Także to jest taka, takie większe uchybienie moim zdaniem, że po prostu wydaje mi się, że troszeczkę, jeżeli chodzi o komplikacje, to jest troszeczkę przesada. Delikatnie, coś bym wycięła. Tak bym, tak bym to podsumowała, że coś z tej historii, jakiś fragment bym wycięła, bo ona się wydaje po prostu dla mnie troszeczkę niewiarygodna, co nie zmienia faktu, że jest prowadzona bardzo logicznie, bardzo sensownie, wszystkie wątki się zgadzają, one się zazębiają i nie ma też jakichś problemów, nie ma jakichś ogromnych dziur, jest kilka takich mniejszych, ale to mi nie przeszkadza, a też zakładam, że część rzeczy jest zostawione do rozwiązania w następnych tomach, także też zostawiam, zostawiam autorowi tak naprawdę pole do popisu później. No ale troszeczkę rzeczy, że tak powiem, ciężko mi było uwierzyć, że coś takiego mm, no tak w stu procentach mogło się wydarzyć. E, więc to jest takie moja druga rzecz, ale poza tym uważam, że książka jest naprawdę e, warta, e, warta lektury. Jest naprawdę niesamowity klimat, bardzo się cieszę, że, e, że autorzy polskich kryminałów e, najczęściej starają się je osadzać w Polsce. Ja w ogóle wolę taki klimat e, niż to wieczne wyjeżdżanie gdzieś do Anglii, do Szkocji, do Włoch. Tak w innych, innych gatunkach troszeczkę zawładnęło. E, Także bardzo cieszę się z tych, z tych, z tej polskości, z tego nawiązania do tej historii, która jest tutaj przedstawiona tak, jak powinna być, czyli bardzo szara. E, czyli mamy e, i tą dobrą stronę e, naszych zachowań powojennych, e, i tą złą stronę. E, I zarówno jeżeli chodzi o e, stronę niemiecką i czeską, bo tak naprawdę trzy narody się tam e, spotykają, jak to w górach e, u nas na, na południu. I rzeczywiście jest to moim zdaniem dosyć e, fajnie na szaro pokazywane, bardzo w tym kontekście wiarygodnie, nie? Jakby właśnie to tylko ta sprawa kryminalna nie do, do końca, nie do końca mi usiadła tak w stu procentach. Duży plus za postać historyka w tej książce, ponieważ też bierze udział historyk lokalnego muzeum. Bardzo mi się podobał. Uważam się, że bardzo ciekawe, uważam, że bardzo ciekawe, bardzo ciekawą dynamikę dostarczał i był taki dziwny i ten nastrój, to napięcie również w sumie jego postać trochę pobocznie budowała.
Nie do końca czuję chemię wątku miłosnego, bo też taki znajdziemy tam, jest mały, jest spoko. Wydaje mi się, że również mocno do rozwinięcia dalej. I co też fajne, bo generalnie rzecz biorąc właśnie związane z tą historią rodzinną i tak dalej, mamy też kilka ciekawych rozmów rodzinnych i uważam, że one też zostały dosyć ciekawie przedstawione. No ta ostatnia rozmowa, bo nie mogę nic więcej powiedzieć na ten temat, żeby, żeby wam nie zaspoilerować, trochę dziwna w kontekście reakcji naszego głównego bohatera na e, rozmowę ze swoim tatą pod koniec książki. Delikatnie dziwna, ale też mam nadzieję, że to później jest e, jakoś e, rozwinięte. W sensie tak jakoś, jak czytałam, to nie do końca mi pasowało do, do głównego bohatera, do jego charakteru. Z jednej strony, a z drugiej strony, no nie wiem. Eee, po prostu jeszcze tak nie, nie, nie byłam przekonana co do tej ostatniej rozmowy, ale liczę na to, że no to jest, ona tak została też zostawiona, że na pewno jeszcze tam będziemy wracać do tego. Eee, no, także generalnie rzecz biorąc, najsilniejszy punkt tej książki to jest zdecydowanie górski charakter, e, to również e, bardzo silne wątki historyczne, e, bardzo e, duże plusy za konkretny research, e, też za wyjaśnienie, co było prawdą, a co nie na koniec książki. Też co zostało nagięte na potrzeby powieści, a co, co można znaleźć faktycznie. Da się tego ducha gór rzeczywiście w tej książce znaleźć. Nie dziwi mnie, że otrzymała nagrodę Górskiej Książki Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wydaje mi się, że, że zasługuje i jest to naprawdę obiecujący debiut. Wydaje mi się, że, że jest to bardzo dobry początek, a może być tylko lepiej, także jestem skłonna czytać następne tomy. I oczywiście wydaje mi się, że jest to książka warta polecenia i dlatego też ją Wam polecam. Natomiast no, jedyna taka rzecz to właśnie, czy to jest tak w stu procentach wiarygodna zbrodnia kryminalna. No ja nie jestem w stu procentach przekonana. Ale co nie zmienia faktu, że bardzo dobrze się przy tej książce bawiłam. A na koniec przy literaturze gatunkowej dla mnie dobre wrażenia z lektury są najważniejsze, dlatego ja oceniam tę książkę bardzo pozytywnie i po, polecam Wam również osobistej ocenie poddać. No i co, jestem ciekawa, czy śledzicie, bo to jest naprawdę taka dosyć głośna książka ostatnimi czasy. Czy planujecie czytać serię ze schroniskami? Tak jak wspominałam, są trzy już. Tutaj mam je wszystkie trzy. Nie wiem, czy tam czwarta jakaś nie ma, nie, czwarta w przygotowaniu.
Na to wygląda. E, wszystkie nagrodzone. E, te książ- książką górską od jakiegoś czasu są e, seria ze schroniskami i naprawdę klimatyczna, klimatyczna książka. E, I jeżeli chodzi o debiut, to, e, to powiedziałabym, że taki debiut z wysokiego C. E, co sądzicie, czy planujecie czytać i czy w ogóle e, jesteście w klimacie tego gór, tej górskiej literatury? Bo u nas to w ogóle jest jakiś podgatunek, jakaś taka nisza sama w sobie, która ma bardzo wierną rzeszę fanów. E, no i ja zaczynam troszeczkę ten świat odkrywać, więc jeżeli macie jakieś górskie polecenia poza Sławkiem Gortychem, to również jestem, e, również jestem em, bardzo zainteresowana. I co jeszcze może ważne, a o czym nie powiedziałam, to to, że to jest bardzo w zimowym klimacie książka, także wydaje mi się, że e, na ferie, jeżeli macie przed sobą albo się wybieracie, e, bardzo dobre, e, dobra książka, żeby zabrać ze sobą. E, I ten zimowy klimat jest tam dosyć mocny, więc wydaje mi się, że raczej do czytania w tej zimniejszej części roku. No i co? Ode mnie to tyle, jak zwykle nie mam zakończenia. Narka!